Witam wszystkich. Parę lat grzebania już za mną. Pomyślałem, że zbiorę kilka rzeczy, które okazały się dla mnie przydatne. Może komuś coś zasugerują, żeby uzupełnić swoje garażowe zasoby. Pierwsze, nasadki do zerwanych śrub, czyli takie z takim, nazwijmy to, spiralą, która wcina się w metal zardzewiałej czy urwanej śruby albo nakrętki nam wykręca. Mi to ratowało życie już wielokrotnie i naprawdę polecam. Ja tutaj mam takie, nazwijmy to, standardowe. Są też wersje długie z takim dłuższym łebkiem, żeby złapać więcej śruby. Może się czasem przydaje, ale do tej pory to mi w zupełności wystarczało. Te moje są z jakiejś tam firmy Black, no ale tego jest multum na rynku, więc na pewno każdy coś sobie znajdzie. W każdym razie, jeżeli jest tylko jedna rzecz, którą mielibyście kupić z całego tego filmu, no to naprawdę najbardziej polecam takie nasadki mieć w garażu, jak ktoś grzebie przy starych samochodach. No i jeszcze w temacie nasadek, tak zwane e-Torx czy External Torx, no to jak to wygląda, każdy widzi. Jeżeli mamy starą BMK, no to takie rzeczy możemy spotkać głównie w układzie napędowym, gdzieś śruby przy dyfrze, śruby skrzyni biegów i tak dalej, i tak dalej, także takie coś się przydaje. Jakiś tani zestaw w zupełności wystarczy, ten jest chyba z firmy Yato, no ale na pewno się znajdą jakieś inne. Bonusowo jeszcze takie rzeczy, takie przedłużki udarowe, nazwijmy to, coś takiego. Do tej pory użyłem może ze dwa razy. No i mam tutaj jeszcze zestaw takich nasadek z Castoramy, takie pseudo-uniwersalne. De facto e-Torxy można tym do pewnego stopnia zastąpić, chociaż ja osobiście chyba nigdy tego nie użyłem, może raz, także jeżeli miałbym wybierać, to wolałbym taki zestaw po prostu e-Torxów. Następna prosta rzecz, taki zestaw wybijaków, przecinaków, pobijaków, jak to tam zwał, tak zwał. Ten jest oczywiście z firmy Gecko, no ale dokładnie takich samym kształcie można znaleźć też multum na rynku, dość tanich. Myślę, że warto mieć coś, żeby sobie uderzać, pobijać i tak dalej. No przecinaki są może wykonane z gównolitu, ale jakieś takie pręty do uderzania to się naprawdę przydaje. Drogie to nie jest, także myślę, że jakby co, można sobie zawsze takie coś trzymać w garażu i to się naprawdę przyda. Jedziemy dalej, butelki z płynami do czyszczenia. W jednym mam Tenzi Brudex rozrobiony z wodą dość mocno i w drugim mam APC też rozrobiony z wodą. No i tu mam jeszcze spryskiwacz z wodą, ale to głównie dlatego, że nie mam w garażu wody bieżącej. Nie chodzi o to, że to musi być koniecznie na przykład Tenzi Brudex, może być jakikolwiek inny alkaliczny środek do czyszczenia, no i jakiś spray do tego, to się naprawdę może przydać przy czyszczeniu samochodu, wnętrza, jakichś rzeczy z olejów i tak dalej. Kontynuując w temacie czyszczenia, taki zestaw szczotek na wiertarkę, to jest ostatnio dość popularne, więc też za grosze można kupić takie zestawy. Mamy tutaj tarczę na rzep, no i najlepsze są takie rzepy z takimi ściernicami, to się naprawdę zadziwiająco często przydaje, nawet nie tylko w garażu, ale też w domu. Jakieś szczotki do kibla nawet tu dają, ale takimi ściernicami na przykład super czyści się płytki w łazience, także taki bonus. Ja na przykład używałem tego przy czyszczeniu miski olejowej albo jakichś elementów metalowych, też super się to nadaje. I jeszcze jedna rzecz do czyszczenia, czyli takie małe szczotki, zazwyczaj do kupienia w zestawach po 3 sztuki w różnych wersjach. Kosztuje to grosze, też się nawet nieźle przydaje, jak trzeba coś poczyścić, poszorować z brudu, 20-letniego osadu i tak dalej, i tak dalej. Także jak widać, moje są już mocno zajechane, dobrze, że mam jeszcze zapas, ale to kosztuje grosze, też warto mieć. Teraz nikogo nie zaskoczę, multimetr. Myślę, że rzecz praktycznie obowiązkowa, jeżeli cokolwiek robimy przy samochodzie. Nie musi być nic zaawansowanego, nie każdy musi od razu kupować Fluke. Wystarczy najtańszy badziewie od Chińczyka z 10 zł. Ważne, żeby cokolwiek dało się tym zmierzyć, chociaż napięcie i jakiś test ciągłości i tak dalej. No i już dla bardziej zaawansowanych grzebaczy zasilacz laboratoryjny, który możemy mieć na biurku w garażu. Też się czasem przydaje, żeby cokolwiek podłączyć poza samochodem, żeby przetestować, sprawdzić, czy działa i tak dalej. Też nie musi być jakiś wypasiony, są takie tanie Chińczyki za 100-200 zł albo samemu można coś zrobić. Tak czy siak mi się często przydaje i myślę, że warto mieć, jak ktoś więcej grzebie. No i czasem przydająca się maszyna do dymu własnej produkcji, czasami trzeba jakieś lewe powietrze poszukać. Moja już przeszła kilka mutacji, tutaj jest najnowsza wersja, przy jakiej teraz jestem. Po prostu kawałek rurki PCV z Castoramy i dwie zaślepki, żeby zrobić zamknięte takie pudełko. Nie ma tu żadnej filozofii, w środku jest tylko drut rozpięty między tymi dwiema wystającymi śrubkami, no i nawinięty wokół kawałka knota bawełnianego. Trochę oliwki dla dzieci, no i to wystarczająco wytwarza dymu na moje potrzeby. Tutaj na obudowie mam napisane 16 V, bo przy tylu sprawdziłem, że ten drut się nie przepala, a się robi na tyle ciepły, <laughs> żeby wytwarzać dym. Także naprawdę prosta konstrukcja, no i podpinam sobie mój zasilacz, który pokazywałem przed chwilą. Pompuję pompką nożną z jednej strony i mam dym z drugiej. Naprawdę prosta rzecz, a przydaje się bardzo często. Kolejna oczywista rzecz, chociaż dla mnie wcale nie była taka oczywista na samym początku, czyli zestaw kluczy płaskich, zadziwiająco przydatne, chyba najlepsze w takiej formie wiszące na ścianie, nie w zestawie z nasadkami w walizce, bo tam zawsze czegoś brakuje, tylko taki osobny zestaw, też drogie to nie jest, a zadziwiająco przydatne, zwłaszcza te duże rozmiary czasami się przydają. Niby proste, niby tanie, ale jednak warto mieć. No i jeszcze jedno proste narzędzie, czyli klucz Morsa lub inaczej szczypce zaciskowe. Zaciskamy i trzymają się zaciśnięte. Zadziwiająco przydatne przy odkręcaniu starych śrub. Tutaj mam jeszcze taki zacisk, no ten akurat jest w wersji dla krasnoludków, ale też zacisk C już może bardziej dla spawaczy, żeby ścisnąć razem dwa elementy. No ale takie najbardziej podstawowe szczypce Morsa naprawdę warto gdzieś tam trzymać sobie w garażu. Dalej taki zestaw ściągaczy plastikowych, o tutaj już jeden zgubiłem. Jak ktoś więcej grzebie w swoim własnym samochodzie albo w czyichś, żeby ściągać kołki tapicerki, podważać jakieś elementy z wnętrza bez uszkodzenia i tak dalej, wystarczy takie coś, taki najprostszy zestawik. Ja tu mam jeszcze takie szczypce metalowe do podważania spinek, ale szczerze mówiąc rzadko tego używam, więc myślę, że jak ktoś dużo nie grzebie, to takie plastikowe proste w zupełności wystarczą. Ewentualnie jak koniecznie trzeba, no to można jeszcze się ratować takimi kombinerkami zagiętymi, ale w większości przypadków powinno to wystarczyć.
Kolejna rzecz, czyli zestaw takich prostych haczyków garażowych, zazwyczaj sprzedawanych w zestawach 4 sztuki. No te to już widać są mocno zajechane, ale jak ktoś ogląda moje filmy, to praktycznie w co drugim tego używam, także mają prawo być zajechane. W takiej prostej wersji w zupełności wystarczą. Ja tutaj mam już kolejny zestaw, chociaż te to bardziej wyglądają jak narzędzia dentystyczne, także bardziej wypasione, ale naprawdę prosty zestaw z plastikową rączką. Myślę, że w zupełności wystarczy na bardzo długo do garażu. No i jak już mówimy o tanich narzędziach, nie mogę nie wspomnieć mojego zestawu bitów z Lidla. Co jakiś czas mieli takie w sprzedaży. Ja sobie to kupiłem, żeby mieć do roboty i z założeniem, że jak coś uszkodzę albo złamię, albo zgubię, to nie będzie mi szkoda. I okazuje się, że używam tego praktycznie codziennie. To jak widać jakość może nie jest porywająca, no tutaj te płaskie, zwłaszcza bity, potrafią się złamać. Tutaj mam już kilka połamanych, no ale tak poza tym naprawdę zadziwiająco dobry jest ten zestaw i wytrzymuje długo, więc zazwyczaj jak mam swój sprzęt udarowy, no to biorę to razem w zestawie z tymi bitami i to 99% potrzeb moich w zupełności wystarcza. Tutaj jak widać jedno już zgubiłem, chyba gdzieś we Włoszech zostało. A tak poza tym naprawdę super, za parę groszy można taki zestawik sobie gdzieś kupić. Następna rzecz, wielki wentylator, czy tam cyrkulator powietrza, jak kto woli. To jest taki typowy 120 cm. Służy mi jako wentylacja i klimatyzacja w lecie w garażu. No i też jak odpalam samochód na dłużej w garażu, no to włączam go, żeby wywiewał mi za drzwi wszystkie spaliny, także też się to przydaje, wbrew pozorom całkiem często. Jeszcze ostatnie wspomnienie o chemii, przede wszystkim kontakt cleaner, jeżeli mamy stary samochód, obowiązkowa pozycja. No i jakieś smary też warto mieć, przede wszystkim smar silikonowy plus do tego smar litowy. Ja tutaj mam litowy i litowy z molibdenem. Molibdenowy zazwyczaj używam do jakichś narzędzi, kół zębatych, przekładni i tak dalej, ale myślę, że warto mieć przynajmniej te dwa rodzaje najbardziej podstawowe smarów, czyli silikonowy na jakieś uszczelki, sznurki, jakieś takie guma, oguma i tak dalej, oraz litowy, jeżeli mamy kontakt metalometal albo plastikometal. No typowy przykład no to jest mechanizm podnoszenia szyby albo jakieś ślizgi szyberdachu, tego typu rzeczy. Litowy nam w zupełności wystarczy. Oczywiście smarów można mieć nieskończenie więcej, jakiś biały smar, miedziany i tak dalej, i tak dalej, oleje penetrujące, no to wiadomo, że można mieć całą fabrykę chemiczną w garażu, <laughs> natomiast myślę, że najbardziej, najbardziej podstawowe, no to warto by było mieć silikonowy i coś na bazie litu. No i też z takich mniej oczywistych rzeczy, jakieś zapasowe nakrętki, śrubki też warto by było czasami mieć pod ręką. Najbardziej według mnie przydatne przy E46 to mieć jakiś zapas nakrętek M8 kołnierzowych, takich jak tutaj. Ja tutaj mam dwa różne rodzaje, ale to jest tylko różny ocynk, to są takie same praktycznie nakrętki. M8 oczywiście klasy przynajmniej 8.8, ewentualnie parę śrubek M6, M8. Ja tutaj mam na przykład M8, tutaj krótsze, tutaj dłuższe.
Myślę, że w zupełności wystarczą rozmiary M6, M8, parę śrubek, parę nakrętek. Nie chodzi o to, żeby mieć cały sklep metalowy w garażu, <laughs> ale żeby przynajmniej mieć jakiś zapas podstawowy. Tutaj mam też śrubki M10 z nierdzewki z nakrętkami do składania wydechów, jak będzie trzeba. Mówię o tej klasie 8,8 albo wyżej, dlatego że w takich sklepach budowlanych typu Castorama czy Obi, no to najczęściej są śrubki z gównolitu, także to się nie nadaje do samochodu. Tutaj dla porównania mam na przykład śruby M10 klasy 10,9 i to są takie, jakimi można przykręcić wzmocnienie dolne pod silnikiem E46 i to nie są kupione w ASO jako śruby do BMW, tylko po prostu śruby klasy 10 o odpowiednim rozmiarze i to w zupełności się nadaje do samochodu. Tutaj jeszcze mam, to są akurat 12, czyli jeszcze twardsze. Tutaj dla porównania śruba z Castoramy. Tutaj jak widać klasa 5,8, czyli innymi słowy gównolit. Także jakiś taki mini zapas śrubek i nakrętek warto mieć, ale no trzeba zwrócić uwagę na to, co się jednak kupuje i co się wkłada do samochodu. No ale jedźmy dalej, oczywiście spawarka, czy jak tam się zaraz oburzą spawacze, półautomat spawalniczy, potocznie zwany migomatem. Jak widać, mój nie jest wcale jakiś super zajebisty. Ja w ogóle zacząłem od kupienia takiej tandety na drut samoosłonowy, ale mocno nie polecam. Lepiej już dorzucić te parę stów i kupić sobie taki w cudzysłowie migomat normalny, gdzie możemy założyć normalną szpulę. I to jak widać nie jest jakieś super wypasione narzędzie. Ja to kupiłem jako używane za 700 zł. Jakieś tam plastiki odpadły, no ale działa, działa. Spawać spawa, na moje potrzeby w zupełności wystarcza. Nie trzeba od razu kupować sprzętu za parę tysięcy, żeby cokolwiek zespawać razem. No ale oczywiście z migomatem zaczynają się dodatkowe wydatki. Tutaj na przykład maska spawalnicza, którą też musimy mieć. Ja to też kupiłem z drugiej ręki, działa, działa, także nie ma z tym problemu. Jakieś tanie rękawice z Obi. No i to mi w zupełności wystarcza do takiego normalnego garażowego spawania. No i niestety trzeba też mieć butlę z jakimś gazem osłonowym, argonem, czy tam mieszanką, czy CO2, no to co tam już se ktoś wybierze. To też się wydawało na początku dla mnie straszne i przerażające, ale w dzisiejszych czasach te butle można przez internet zamówić i nam pod drzwi dowiozą. O, ten czarny uchwyt to jest pierwsza rzecz, którą sobie sam uspawałem własnymi ręcami z jakiegoś kątownika i teraz mam ładnie butlę zabezpieczoną. Także potem tylko zabieramy pustą gdzieś do punktu wymiany, dostajemy pełną z powrotem i wszystko jest ok. Jakiś tani reduktor, rureczka, no i można naprawdę spawać bez żadnego problemu. Kupowanie spawarki, no mnie to też kiedyś przerażało, a teraz jakoś nie widzę w tym żadnego problemu. Także jeżeli ktoś myśli, że nie kupi spawarki, bo nie umie spawać, to raczej trzeba myśleć w drugą stronę, czyli nie umiesz spawać, bo nie kupiłeś jeszcze spawarki. A naprawdę wbrew temu, co myślą o sobie spawacze, to zasmarkanie dwóch kawałków stali w jeden to naprawdę nie jest wielka sztuka, także trzeba po prostu spróbować i tyle.
Ale żeby tak zakończyć na luzie, ostatnia rzecz to oczywiście czarne rękawiczki nitrylowe, czyli to, co widać na każdym filmie. Oczywiście ja ich nie noszę dla żartu albo żeby było memicznie. Noszę je dlatego, że w garażu jest brudno. No i jak to zwykle przy grzebaniu w starym samochodzie, no to się mocno możemy ubrudzić jakimiś smarami, olejami, wyciekami i tak dalej. No i w ten sposób oszczędzam sobie szorowanie rąk potem przez godzinę albo dwie. Zresztą nawet jakbyśmy tak robili, to i tak coś nam zawsze zostanie. A w ten sposób rękawiczkę ściągam i mam czyste ręce. No oczywiście wiele osób powie, że no w rękawiczkach nic nie czuję. Ja też tak miałem na początku, ale po jeden, dwóch dniach się można bez problemu przyzwyczaić i już wszystko jest naprawdę spoko, także jak ktoś tak amatorsko sobie grzebie w garażu, to naprawdę, naprawdę polecam. No teraz już na szczęście wróciły do normalnych cen, a wręcz jest nadprodukcja na świecie, więc 10-15 zł max za takie 100 sztuk pudełko wystarczy nam na parę miesięcy, jeżeli dużo nie robimy. Także naprawdę <laughs> mogę polecić. Dzięki za uwagę, pozdrawiam.